Przedstawić jako żeński. Proszę.
Rewolucja rumuńska. Tygodniowa seria chaotycznych walk i protestów pomiędzy szesnastym i dwudziestym siódmym grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, w wyniku której obalono reżim komunistyczny Nicolae Ceaușescu. Proces rozgrywał się na dwóch płaszczyznach. Ludzie protestowali na ulicach, a w tym samym czasie wojsko, policja i część polityków organizowali na prędce zamach stanu. Zamach zakończył się pokazowym sądem oraz szybką egzekucją dyktatora i jego żony Eleny. Rumunia była jedynym krajem bloku wschodniego, który krwawo obalił komunistyczną dyktaturę. Choć nie jest znana dokładna liczba ofiar, przyjmuje się, że zginęło około tysiąca ludzi, natomiast cztery tysiące zostały ranne.